Wyobraź sobie miasto tam na dole. Hałaśliwe, pędzne, pełne światła i ludzi próbujących przetrwać kolejny dzień. A tam, na szczycie budynku, ktoś patrzy na wszystko cicho. Nazywa się Gabriel. Nie jest aniołem tych wielkich, narzucających, z aurą cudów. Wręcz przeciwnie, Gabriel jest niskorangą aniołem stróża, dyskretny, prawie niewidzialny. A jego funkcja jest prosta, powtarzalna i niewdzięczna. Zapobieganie wypadkom od osób, które jeżdżą podczas poruszania się na telefonie komórkowym. Za każdym razem, gdy ktoś ma zrobić coś głupiego, pojawia się na tylnym siedzeniu samochodu i z nieco niemal niedostrzegalnym dotyku sprawia, że osoba hamuje tuż na krawędzi. Brak oklaski, nie, dziękuję, nie, wow, ledwo uciekłem. Bo nikt nie widzi, nikt nie pamięta. Do pewnego dnia Gabriel dostanie się do samochodu innego faceta, Ari. Ari jest aspirującym dokumentem, ale w praktyce jest tylko kolejnym ocalałym w mieście. Przesłuchania, akceptuje każde zadanie, działa po okruchach. Dziś jeździ z ciężką twarzą, zmęczonym wyglądem i sercem pełnym nie może już dłużej. On po prostu odmówił jeszcze jednej pracy. Inne nie. Inne drzwi zamknięte. A potem, gdy samochód spaceruje, telefon wibruje i Ari, jak wielu ludzi, zaczyna czytać. Gabriel robi to, co zawsze robi. Dotknij go. Samochód zatrzymuje czas. Tylko tym razem Gabriel nie ulży. Martwi się. Bo niebezpieczeństwo nie było tylko w drodze. Niebezpieczeństwo było w Ari. Ari jest na krawędzi. On mówi do siebie, prawie przyznając się, jestem blisko poddawania się. I Gabriel, który zawsze radzi sobie z uderzeniem, hamulcem i metalem, nagle widzi się przed czymś, czego nie wie, aby naprawić jednym dotykiem. Wolą porzucić swoje życie. Rutyna Ari trwa i jest okrutna. Pracuje dla aplikacji do zadań, jak do wszystko na żądanie. Pewnego dnia idzie do słynnej piekarni, gdzie linia przechodzi wokół bloku. Tylko on nie ma go kupować dla niego. Płaci się, żeby zostać w kolejce dla kogoś. Dwie godziny stojące. Dwie godziny oglądania ludzi mijają. Dwie godziny czując się jak nic. Wtedy, gdy nadejdzie czas, uczestnik ogłasza. To koniec. Nie ma już chleba. Ari dzwoni do klienta, próbuje wyjaśnić, spróbować być sprawiedliwy, po prostu zapytać jedną rzecz. Nie anuluj. Zostałem tu dwie godziny. Zasługuję na otrzymywanie na czas. Klient anuluje. Żadnych litości. Bez myślenia. A jakby to nie wystarczyło, Ari dowiedział się, kto kupił większość chleba, był Jeff. Bogaty facet, priorytet na miejscu, traktowany jak król tylko dlatego, że był inwestorem.
To łzy Ari wewnątrz. Następnie kolejne zadanie. Umyć ubrania w czyimś domu. Spsute dziecko ciągle nalega, dlaczego nie używasz dyplomu? Po co poszłaś do koledżu? I Ari bezpiecznie, dopóki nie wybuchnie. Zaczyna wyrzucać, jakby krwawi od środka. Mówi, że chłopiec nie ma przyszłości, że amerykański sen umarł, że nic nie ma sensu. A odpowiedź świata? Zła ocena w aplikacji. Jakby ból miał notatkę. Jak rozpacz był brakiem profesjonalizmu. Dni następują. Ustawienie stołu dla nieznanych, półki tankowania w sklepie narzędziowym, bieganie po mieście i nadal przynieść bilet parkingowy. I Gabriel zawsze tam jest. Oglądanie. Bez możliwości zrobienia wiele. Dopóki w szybkim lunchu we własnym sklepie narzędziowym Ari zna Elenę. Elena ma ogień w oczach. Próbuje rozpocząć związek, walczyć o lepsze warunki dla pracowników. Mówi mocno, z nadzieją. Ale Ari nie kupuje. Mówi, że to freelancer, to nie jego problem. Mówi, że nic się nie zmienia, że system nie pozwoli. Elena próbuje pokazać. Nadal zasługujesz na traktowanie jak ludzie. Ari odpowiada zmęczonym uśmiechem. To nie istnieje. Ale tamtej nocy w koszyku do jedzenia los stawia je ponownie razem. Mówią, jedzą kolację i po raz pierwszy od dawna Ari mówi o swoim marze. Tworzą dokumenty. A Elena się nie śmieje. Wspiera. Słucha tak, jakby to miało znaczenie. I Gabriel, widząc Ari uśmiech, poczuć coś, czego nigdy nie czuł z jakimkolwiek hamulcem awaryjnym. Czuć celowo. Dopiero gdy noc się skończy, rzeczywistość wraca. Ari będzie spał w samochodzie na parkingu. Kiedy tata dzwoni, Ari kłamie. Mówi, że ma się dobrze, ma mieszkanie, które z przyjemnością słyszy o sukcesie kuzyna. Te kłamstwa bolą bardziej niż głód, bo to kłamstwa komuś, kogo kocha. Próbuje spać słuchając podcastu snu, ale reklamy przerywają cały czas, ponieważ nie może płacić podpisu. To tam historia zmienia swój ton. Gdzieś menedżer aniołów, Marta, zbierają wszystkich, aby dzielić się doświadczeniami. Jest anioł, który ratuje ludzi przed tsunami. Inny unikać śmiertelnych upadków. I jest jeden, odpowiedzialny za zagubione dusze, który opowiada emocjonalną historię. Jak pomógł komuś znaleźć sens ponownie i jak był wdzięczny, że był kierowany. Gabriel słucha i... zazdrosny. Nie zazdrość. Smutna zazdrość. On tego chce. Chce uratować kogoś od wewnątrz, nie tylko od wypadku.
Pyta Martę bardziej znaczące zadania. Marta zaprzecza. Mówi, że to zbyt trudne. Mówi, że jeszcze nie jest gotowy. W międzyczasie Ari zatonie. Czasami ochrona parkowania go budzi, wysyła go. Wannę? Tylko na taniej siłowni w okolicy. Tam zna Leonarda, człowieka w sytuacji ulicznej. Czasami mówią. Małe ludzkie chwile w świecie, który wydaje się zapomnieć, czym jest ludzkość. Do pewnego dnia Jeff zatrudnia Ari do aplikacji do czyszczenia garażu. Ari robi to szybko, wydajnie. Jeff chwali, obiecuje pięć gwiazdek, oferuje przekąski. I wydaje się dobrzy ludzie. Ale kiedy Jeff pokazuje swoją listę obowiązków, to śmieszne. Daremne rzeczy, imprezy, kaprysy, znajdź szamana. Ari sugeruje pracę jako asystent. Jeff daje szansę, tygodniowy test, a Ari dostarcza wszystko. Rozwiązuje problemy w tym czasie, działa jako maszyna, sprawia, że niemożliwe wydaje się łatwe. Jeff to uwielbia, prawdziwa umowa. Daje karty korporacyjnej i po raz pierwszy od dawna Ari śpi w motelu. Łóżko, prysznic, zamknij drzwi. Tylko ta wróżka historia trwa niewiele. Jeff ostrzega, że ma broń w domu i daje hasło do szuflady. A kiedy Ari mówi, że ma randkę, Jeff pożycza płaszcz i poleca restaurację. Tanio. Ari i Elena idą. Noc jest piękna, dopóki Ari nie zobaczy ceny menu. Barato dla Jeffa jest drogie dla każdej normalnej osoby. Ari panikuje, ale nie chce wyglądać jak przegrany. Gdy konto przychodzi, Elena proponuje podzielić. Ari nalega na zapłatę. I użyj karty korporacyjnej. Następnego dnia Jeff widzi kolekcję. Ari próbuje wyjaśnić. Obiecuje zwrócić. Jeff wystrzeli go bez myślenia dwa razy. Bez rozmowy. Żadnych ludzkości. Ari traci motel. Aplikacja przestaje dawać obowiązki. Dochodzi do punktu sprzedaży plazmy za pieniądze. Choruje i widzi swoje życie zmieniające się kurz. Pewnej nocy śpi przy stole restauracji. Jest wydalony. Wychodzi na ulicę i dowiaduje się. Jego samochód został holowany. A tam, na chodniku, patrząc na pustkę, Gabriel decyduje się złamać zasady. Pojawia się przed Ari. Ari wpada w szok. Myśli, że oszalał. Gabriel mówi, wiem wszystko o tobie i wciąż jest dużo do życia. Z dotyku pokazuje wizję przyszłości. Ari żyjąc ciężkim życiem, zmieniając faceta dostawy, długie zmiany, mieszkając z Eleną w domu matki. Wtedy się trochę lepiej, przenoszą się do Teksasu, ale nadal nie stać ich na chore operacje psa i muszą poświęcić zwierzę. Kiedy wizja się kończy, Ari eksploduje. Czy to dać mi nadzieję? To życie jest straszne. Gabriel połyka sucho, przyznaje, nie wie jak to zrobić. To nie była jego praca. Ari wyznaje, czego naprawdę chce. Życie takie jak Jeff.
Więc Gabriel podejmuje szaloną decyzję. Gra Ari, a wszystko staje się światłem. Kiedy Ari się budzi, jest w luksusowym samochodzie, drogie ubrania, zapach komfortu. Strażnik ochrony parkingowej, który traktował go jak śmieci, teraz z szacunkiem rozmawia. Komputer samochodu pyta, czy chcesz iść do domu? A kiedy przyjeżdża, to dom Jeffa. Jedynie Jeff się pojawia i mówi, jakby to było normalne. Zakończyłem pracę. Ten dom jest twój. Gabriel pokazuje i ujawnia. Zmienił swoje życie. Ari jest teraz bogaty. Jeff stał się biednymi. Przez tydzień. Tydzień, aby Ari się uczyć. A na początku Ari kocha. Kupuje to, czego chce, je gdziekolwiek chce. Wysyła Jeffa, by wykonał obowiązki. Żyje tak, jakby świat w końcu miał rację. Dopóki nie znajdzie Eleny w tej rzeczywistości i nie zna go. Mimo to dogadują się, mają randkę, a tym razem restauracja daje bezpłatną kolację. Nawet całować. A Gabriel zaczyna się bać. A co jeśli to pogorszy? Kiedy tydzień się skończy, Gabriel pyta, czy Ari chce wrócić. Ari odpowiada w tym czasie nie. Przyznaje Gabriel, nie może tego zmusić. Wrócę do normalności tylko wtedy, gdy Ari wyrazi zgodę. Wtedy Marta się dowie. Jest wściekła. Mówi, że Gabriel powinien pomóc Elenie, a nie Ari. I jako kara to rozrywa jego skrzydła. Teraz Gabriel będzie musiał żyć jako człowiek. A Jeff, zdesperowany, okazuje się być jego współlokatorem w motelu. Dwa dzielące łóżka, dyskutują, starają się zrozumieć siebie nawzajem. Jeff stara się przetrwać przyjmowanie dostaw w aplikacji i po raz pierwszy w życiu czuje się w swojej skórze. Gruby klient, nieistniejąca wskazówka, wina za błąd, który nie był nawet jego, a jednak roboty zastępują dostawców. Pieniądze spadają tylko pod koniec tygodnia. Śpią w samochodzie. Tymczasem Ari, teraz bogata, zaprasza Elenę do Paryża i odmawia, bo walczy o związek. Ari nie rozumie. Skargi. A Elena pęka. Może być bogata, ale wciąż jestem pracownikiem. A muszę walczyć o moje życie. Ona wyjeżdża. Ari jedzie depresją, bałagan ze swoim telefonem i uderza. Idzie do śpiączki. A teraz nikt nie może cofnąć wymiany, bo Ari nie może zgodzić. Marta decyduje, że Gabriel za dużo bałaganu. Wystrzel go, ale mówi, że może ponownie rozważyć, jeśli Ari zgodzi się powrócić do normalności. Gabriel zaczyna czuć wszystko. Głód, pot, strach, ludzkie ciało. Jeff zabiera go do fast food. Gabriel, który nigdy nie jadł, zadaje absurdalne pytania, prawie dziecinne, a kiedy dowodzi jedzeniem, jest zachwycony smakiem. Po raz pierwszy rozumie, co to jest. Tylko życie ludzkie też się kruszy. Jeff próbuje odzyskać pracę, prestiż, wszystko i jest ignorowany. Trzy tygodnie, setki kandydatów, nikogo nie obchodzi. Gabriel dostaje danie do mycia pracy. Kiedy dostaje pierwszą płatność i zobacz, ile podatków wzięli, to szaleje. I kolega Felipe mówi, czego nikt nie chce słyszeć. Z jedną pracą nie żyjesz. Mam trzy.
Ari budzi się ze śpiączki w szpitalu. Dowiedział się, że Jeff i Gabriel pojechali go odwiedzić, ale on nie chce wracać. Postanawia udawać amnezję. Jeff zdaje sobie sprawę. Robi się zdesperowany, a Gabriel, teraz człowiek i złamany wewnątrz, ma zatrzask. Może drogą jest Elena. Jeśli pomoże Elenie, może Ari też się zmieni. Gabriel pojawia się w kafeterii sklepu narzędziowego i wspiera Elenę w przemówieniu o związkach i sprawiedliwości. Bezpieczeństwo go wyrzuca, ale nasiona zostaje. Mimo to w głosowaniu związek przegrywa. Elena zostaje zniszczona. Gabriel zatopione, drinki. Felipe zabiera go do klubu, by się rozweselić. I tam Gabriel spotyka kobietę, którą uratował w przeszłości. Teraz jest szczęśliwa, żywa, z miłością. Felipe ujawnia, że jest jego żoną i Gabriel rozumie, jego praca zawsze ma znaczenie. Tylko Jeff dostaje wiadomość z aplikacji. Firma będzie handlować robotami, a jego konto zostanie zamknięte dla niskiej notatki. Wybuchuje. System też go rozgniewał. Policja się pojawia, a samochód jest holowany przez długi. Nie ma wyjścia. Jeff decyduje się wrócić do rezydencji, aby odebrać drogie ukryte zegarki. A gorzka scena wszystkich. Ari, teraz żyjąc życiem Jeffa, rzuca imprezę. A są ludzie, którzy byli biedni. Teraz lepiej. Nawet lepiej. Nawet Leonard jest inny. Elena pracuje jako uczestnik w formie bufetu. Ari próbuje z nią porozmawiać. Ignoruje. Bo nadal musisz pracować. Leonard znajduje Ari smutny na ganku, a Ari przyznaje: ukradłem to wszystko. A jednak ona mnie nie chce. Leonard daje prawdziwego bogacy ludzie zawsze coś ukradli. Ale dałeś mi jedzenie, ubrania, miejsce. Prawdziwy rich nawet nie patrzy na biednych. Tego samego wieczoru Jeff próbuje uciec ze zegarkami. Ari widzi panikę i pędy. Strzał złapany w ręce Jeffa. I Jeff rozumie, Ari udawał amnezję. W szpitalu Ari przeprasza i prosi, aby wszystko wróciło do normy. Ale Gabriel mówi coś, co cięte. Gdybyś naprawdę tego chciał, wróciłbyś już. Chcesz wrócić tylko z powodu winy. A wina nie jest nadzieją. Marta pojawia się jeszcze raz i uwalnia zdanie, które zmienia wszystko. Zagubiona dusza nie potrzebuje anioła. Potrzebujecie kogoś innego. I to pasuje, bo nadzieja nie jest magiczna. To jest związek. To ktoś mówi, jestem tutaj. Później znajdują Elenę, która teraz rozumie, zmiana nie jest szybka. To się zaczyna po porażce. Zaczynają się do klubu, tańczą, śmiech.
I tam siedząc na chodniku, Gabriel czuje się jak porażka. Ari siedzi obok niego i obaj twarzą w twarz jak lustra. Gabriel mówi, też też się poddałeś. Ari bierze głęboki oddech i wyznaje to, czego nie powiedziałem szczerze. Chcę przyszłości, którą zbudowałem własnymi rękami. Nie jeden, którego ukradłem. W tej chwili akceptuję, że życie, nawet trudne, jest warte życia. Gabriel się uśmiecha i dotknij jego ramienia. Ari miga i wraca do tamtej nocy, samochód był holowany. Pracownik restauracji czuje się za niego żal i oferuje przejażdżkę. Na zewnątrz Jeff wraca do bycia Jeffem i w rezydencji. Znajduje bilety parkingowe, Ari zabrał dla niego pracę. Po raz pierwszy widzi wagę drugiego. Ari idzie za samochodem i dowie się, że Jeff spłacił swoje długi. Ari nazywa ojca i mówi prawdę, a ojciec zamiast poniżać, wspiera. I wciąż ujawnia, cóż, udany kuzyn został złapany przez unikanie podatków. Ej Jeff, teraz przekształcony przez wszystko, co żył, podejmuje decyzję o spotkaniu firmy. Poprawi wynagrodzenia i korzyści pracowników aplikacji. Przestaniesz zastępować ludzi robotami i A I. I kto nie zgadza się odejść. Ari dostaje pracę jako facet dostawy, jak w wizji Gabriela, ale tym razem nie akceptuje tego kruszącego losu. Pisze na pokładzie, który odchodzi i inspiruje innych do tego samego. I wreszcie rozpoczyna dokument, o którym zawsze marzył. O pracownikach aplikacji, o niewidzialnych ludziach, o życiu, którego nikt nie filmuje. Wciąż jest z Eleną. I pewnej nocy, po jedzeniu tacos, Ari pozostawia dodatkowy kij na stole. Dla Gabriela. Jak kto mówi bez słów, nie zapomniałem o tobie.